Wielu z nas widziało to w swoim życiu. Mężczyzna odchodzi od kobiety, która wydawała się idealna, piękna, zadbana, podziwiana przez innych. Dlaczego tak się dzieje? W tym filmie spojrzymy na to z perspektywy psychologii głębi Carla Junga. Zostań ze mną do końca, bo dopiero wtedy zrozumiesz mechanizm, który kryje się za tym pozornym paradoksem i odkryjesz prawdę, która może zmienić twoje spojrzenie na relacje. Wielu ludzi zastanawia się, dlaczego zdarza się, że mężczyźni odchodzą od kobiet, które wydają się spełnieniem marzeń, piękne, zadbane, pełne uroku, podziwiane przez innych. Na pierwszy rzut oka wydaje się to nielogiczne. Skoro ktoś znalazł u boku partnerkę, którą inni uważają za wyjątkową, to dlaczego miałby ją zostawić? W głowie pojawia się pytanie, które szczególnie boli. Czy uroda, starania i atrakcyjność naprawdę nie wystarczają, by zatrzymać człowieka? Odpowiedź, choć niełatwa, kryje się głębiej niż powierzchnia wyglądu. Psychologia głębi Carla Junga uczy nas, że relacje nie opierają się jedynie na tym, co widać na zewnątrz. To, co naprawdę wiąże dwoje ludzi, dzieje się w warstwie wewnętrznej, w rezonansie ich emocji, przekonań, pragnień i nieświadomych wzorców. Uroda może być początkiem, iskrą, która przyciąga uwagę. Ale jeśli za nią nie stoi wewnętrzna autentyczność i głębia, w pewnym momencie pojawia się pustka, którą trudno znieść. Mężczyzna, który początkowo zachwyca się pięknem kobiety, często nieświadomie zakochuje się nie w niej samej, ale w obrazie, który sobie stworzył. Jung nazwałby to projekcją, rzutowaniem własnych fantazji, marzeń i oczekiwań na drugą osobę. Zakochanie bywa czasem bardziej zauroczeniem własnym wyobrażeniem niż realnym spotkaniem drugiego człowieka. Kiedy jednak przychodzi codzienność, kiedy obraz pęka i ukazuje się prawdziwy człowiek z jego emocjami, potrzebami i ograniczeniami, pojawia się rozczarowanie. To nie uroda wtedy zawodzi, lecz złudzenie, że sama powierzchnia wystarczy, by budować trwałą więź. Widzimy to często w relacjach, które wydają się idealne z zewnątrz. Piękna para, piękne zdjęcia, a nagle rozstanie. Ludzie zadają pytania. Jak to możliwe? Przecież ona była tak atrakcyjna. Ale odpowiedź nie leży w atrakcyjności, tylko w głębi. Jeśli między dwojgiem ludzi nie ma prawdziwego spotkania dusz, jeśli nie ma wspólnego rezonansu wartości i emocji, związek prędzej czy później traci swoją siłę.
Jung podkreślał, że prawdziwa relacja zaczyna się tam, gdzie kończy się iluzja. To, co na początku przyciąga, uroda, sukces, powierzchowny blask, może być tylko maską, czyli personą. Persona to rola, którą pokazujemy światu. Kobieta może być dla otoczenia najpiękniejsza, najbardziej podziwiana, ale jeśli w relacji jest jedynie obrazem, a nie autentyczną sobą, mężczyzna nie spotyka w niej człowieka, tylko rolę. A od ról w pewnym momencie się odchodzi, bo dusza tęskni za prawdziwym spotkaniem. Dlatego tak często zdarza się, że mężczyzna odchodzi od kobiety, którą inni uważają za ideał. Bo ideał nie istnieje. Istnieje człowiek ze swoją wewnętrzną historią, potrzebami i ranami. Gdy te elementy nie znajdują wspólnego języka w relacji, zewnętrzne piękno nie wystarcza, by utrzymać więź. To nie jest wyrok dla kobiet. Wręcz przeciwnie, to jest wezwanie, by odkryć w sobie coś znacznie cenniejszego niż uroda. To wewnętrzna spójność, siła, autentyczność i umiejętność budowania więzi. Bo to właśnie te jakości sprawiają, że ktoś chce zostać. Uroda przyciąga, ale głębia zatrzymuje. Jeśli zastanowimy się głębiej, zrozumiemy, że uroda wcale nie jest gwarancją trwałości związku. Piękno jest jak ogień. Przyciąga, rozgrzewa, rozpala wyobraźnię, ale samo w sobie szybko się wypala, jeśli nie towarzyszy mu paliwo w postaci bliskości, emocjonalnej więzi i duchowej spójności. Dlatego tak często słyszymy o parach, które na początku wyglądają jak spełnienie marzeń, a później rozchodzą się w zupełnym niezrozumieniu, bo choć wszystko wydawało się idealne na zewnątrz, wewnątrz brakowało tego, co najważniejsze. Mężczyzna może zakochać się w kobiecie, która swoją urodą budzi podziw, ale jeśli w tej relacji nie ma przestrzeni na autentyczność, zaczyna odczuwać pustkę. Początkowo stara się ją zagłuszyć. Tłumaczy sobie, że przecież ma przy sobie kogoś, kogo inni podziwiają, że powinien być szczęśliwy. Jednak wewnętrzne napięcie rośnie, bo dusza zawsze pragnie czegoś więcej niż powierzchownego zachwytu. I w końcu nadchodzi moment, kiedy atrakcyjność nie wystarcza, by zagłuszyć brak głębi. Wyobraźmy sobie sytuację, w której kobieta jest niezwykle piękna i każdy, kto ją widzi, zachwyca się jej wyglądem. Mężczyzna, będąc z nią, czuje dumę, bo inni patrzą na niego z zazdrością.
Ale kiedy zostają sami, zaczyna dostrzegać, że nie ma między nimi rozmów, które niosłyby prawdziwe zrozumienie, że brakuje wspólnego rezonansu w wartościach, że jej świat wewnętrzny i jego świat są jak dwa równoległe tory. I choć na zewnątrz wszystko wygląda perfekcyjnie, wewnątrz zaczyna rodzić się poczucie osamotnienia. To właśnie wtedy mężczyzna, choć wydaje się to niezrozumiałe, zaczyna odchodzić. Jung powiedziałby, że dzieje się tak dlatego, że obraz, w którym się zakochaliśmy, nie wytrzymuje konfrontacji z rzeczywistością. Projekcja pęka, a człowiek zostaje sam z własnym rozczarowaniem. Bo kiedy idealizujemy drugiego człowieka, w rzeczywistości zakochujemy się w naszej własnej fantazji. A fantazja nie może nas nakarmić. Tylko realny kontakt z prawdziwą osobą, ze wszystkimi jej emocjami, mocnymi i słabymi stronami, daje prawdziwą bliskość. Dlatego paradoks polega na tym, że mężczyźni odchodzą nie od urody, lecz od iluzji. Odchodzą, gdy czują, że pod piękną powierzchnią nie ma tego, czego szuka ich dusza. Czasem odchodzą też dlatego, że nie potrafią unieść własnych emocji, które w relacji wychodzą na światło dzienne. Spotkanie z piękną kobietą bywa jak lustro. W jej blasku mężczyzna zaczyna dostrzegać swoje kompleksy, lęki, poczucie, że nie jest wystarczający. Zamiast zmierzyć się z tymi uczuciami, wybiera odejście. Bo łatwiej jest odejść, niż skonfrontować się z własnym wnętrzem. To pokazuje jeszcze jedną ważną prawdę. Odrzucenie czy odejście nie zawsze świadczy o wartości kobiety. Bardzo często mówi więcej o stanie mężczyzny niż o niej samej. Jeśli ktoś odchodzi, to nie dlatego, że kobieta była niewystarczająca, ale dlatego, że nie potrafił wejść głębiej w prawdziwą relację, która wymaga dojrzałości. Możemy z tego wyciągnąć praktyczny wniosek. Nie warto opierać swojej wartości wyłącznie na wyglądzie. Owszem, uroda jest darem i przyciąga uwagę, ale jeśli stanie się jedynym filarem, związek będzie chwiejny. To, co naprawdę zatrzymuje drugiego człowieka, to spójność wewnętrzna, zdolność do autentycznej rozmowy, do okazywania emocji, do tworzenia przestrzeni, w której druga osoba może być sobą. Pomyśl o parach, które trwają ze sobą wiele lat. To nie dlatego, że jedno z nich zawsze wygląda jak z okładki magazynu. To dlatego, że nauczyli się spotykać siebie nawzajem nie tylko na poziomie wyglądu, ale na poziomie dusz.
Piękno ciała zmienia się z czasem, ale piękno wewnętrzne może rosnąć i pogłębiać się każdego dnia. I właśnie ono sprawia, że ktoś zostaje, nawet jeśli świat zewnętrzny mówi, że mógłby mieć więcej czy lepiej. Kiedy przyglądamy się z bliska zjawisku odchodzenia mężczyzn od kobiet, które wydają się najpiękniejsze i najbardziej atrakcyjne, odkrywamy jeszcze jeden ważny aspekt. Wiele osób wierzy, że wystarczy wyglądać idealnie, aby być kochaną. Jednak życie pokazuje, że sama powierzchowność nie daje gwarancji trwałości związku. Dlaczego? Bo człowiek pragnie nie tylko patrzeć, ale i doświadczać. Nie tylko podziwiać, ale i czuć. A tego nie zastąpi żadna uroda, nawet najbardziej niezwykła. Pomyśl o tym, ilu ludzi żyje w przekonaniu, że jeśli będą bardziej atrakcyjni, szczuplejsi, lepiej ubrani, bardziej podziwiani, to wreszcie ktoś ich pokocha i zostanie przy nich na zawsze. To ogromna iluzja, która prowadzi do nieustannego napięcia. Bo jeśli opierasz swoją wartość na tym, co widoczne, to zawsze będziesz się bać, że to nie wystarczy, że ktoś znajdzie kogoś ładniejszego albo bardziej interesującego. Tymczasem prawda jest inna. Więź trwa nie dzięki temu, co na powierzchni, ale dzięki temu, co ukryte głębiej. Mężczyzna może być zafascynowany pięknem kobiety, ale jeśli nie czuje z nią bezpieczeństwa emocjonalnego, jeśli nie może być sobą w jej obecności, zaczyna czuć ciężar. A kiedy ciężar staje się zbyt duży, wybiera odejście. To nie dlatego, że kobieta była zła czy niewystarczająca. To dlatego, że brakowało czegoś, co buduje prawdziwe więzi, przestrzeni, w której oboje mogą być autentyczni. Zadaj sobie pytanie, czy w twoim życiu zdarzyło się, że ktoś był przy tobie, ale mimo tego czułeś się samotny? To doświadczenie pokazuje, że fizyczna obecność i uroda nie zastąpią bliskości emocjonalnej. Człowiek może spać obok drugiego, a i tak czuć pustkę, jeśli ich światy wewnętrzne nie spotykają się naprawdę. Jung mówił o tym, że prawdziwa relacja to nie spotkanie dwóch masek, ale dwóch wnętrz. Persona, czyli rola społeczna, może być piękna, błyszcząca, atrakcyjna. Ale jeśli ktoś zakochuje się w tej roli, a nie w prawdziwej osobie, to związek skazany jest na rozczarowanie. Wcześniej czy później maska opada, a wtedy okazuje się, że nie ma wspólnego gruntu. Właśnie dlatego mężczyźni odchodzą. Nie od urody, ale od maski, od iluzji, od związku, w którym nie znaleźli tego, czego naprawdę potrzebowali.
Praktyczne ćwiczenie, które może pomóc zrozumieć ten mechanizm, polega na tym, by przypomnieć sobie swoje własne relacje i zapytać, co mnie w nich naprawdę trzymało. Czy był to wygląd, czy może poczucie bezpieczeństwa, wspólne rozmowy, wzajemne zrozumienie? Każdy, kto szczerze odpowie na to pytanie, odkryje, że zewnętrzność przyciąga, ale nie utrzymuje. To głębia i autentyczność sprawiają, że chce się zostać. Można też spojrzeć z drugiej strony. Ile razy słyszałeś o parach, które wydają się niepasujące według standardów zewnętrznych? Ona nie jest najpiękniejsza w oczach społeczeństwa. On nie jest najbogatszy ani najbardziej przystojny, a jednak są razem od lat. Szczęśliwi, pełni ciepła. Dlaczego? Bo ich więź opiera się na czymś, co jest silniejsze niż opinia świata, na głębokim rezonansie dusz. I to właśnie jest odpowiedź. Piękno przyciąga, ale rezonans zatrzymuje. Dlatego zamiast pytać, czemu mężczyźni odchodzą od najpiękniejszych kobiet, warto zadać inne pytanie. Co sprawia, że ktoś zostaje naprawdę? Odpowiedź brzmi: poczucie, że w tej relacji mogę być sobą, że mogę być widziany nie tylko oczami, ale i sercem, że moja obecność jest przyjmowana bez warunków. Jeśli zrozumiemy tę prawdę, odczarujemy mit urody jako jedynej gwarancji szczęścia. Zaczniemy dostrzegać, że o wiele ważniejsze jest to, co budujemy w środku. Autentyczność, szczerość, dojrzałość emocjonalna. To one są fundamentem, którego nie da się zastąpić powierzchownym blaskiem. Na końcu warto uświadomić sobie jeszcze jedną ważną rzecz. Mężczyźni odchodzą nie dlatego, że kobieta nie jest wystarczająco piękna czy wartościowa. Odchodzą dlatego, że relacja, w której się znaleźli, nie odpowiada ich wewnętrznym potrzebom, nie daje im przestrzeni na rozwój. Albo dlatego, że sami nie są jeszcze gotowi na prawdziwą bliskość. To nie jest wyrok na kobiecość. To nie jest osąd urody. To jest proces, który pokazuje, jak skomplikowane są ludzkie spotkania. Każde rozstanie można odczytać na dwa sposoby. Pierwszy, jako osobistą porażkę, jako dowód, że coś ze mną jest nie tak. Drugi, jako lekcję, wskazówkę, że ta droga nie była właściwa, że moje serce i jego serce nie mówiły tym samym językiem. I tylko od nas zależy, którą interpretację wybierzemy. Zamiast pytać, dlaczego on odszedł, skoro byłam najpiękniejsza, warto zadać inne pytania. Czego mogę nauczyć się o sobie dzięki temu doświadczeniu? Co tak naprawdę zatrzymuje człowieka w relacji? Jak mogę jeszcze bardziej rozwijać w sobie to, co autentyczne i prawdziwe?
Te pytania nie zamykają, one otwierają, bo pokazują, że twoja wartość nie kończy się tam, gdzie ktoś odszedł. Twoja wartość trwa niezależnie od tego, czy ktoś został, czy odszedł. Prawdziwe piękno nigdy nie opiera się tylko na ciele. Ciało zmienia się z czasem, a to, co pozostaje, to świat wewnętrzny, dojrzałość, empatia, spokój, autentyczność. To właśnie te jakości sprawiają, że ktoś chce zostać na dłużej. Jung uczył, że najważniejsze spotkania w naszym życiu to spotkania z samym sobą. Bo jeśli nie spotkasz siebie, jeśli nie zrozumiesz, kim jesteś i czego pragniesz, zawsze będziesz oczekiwać, że ktoś inny nada ci poczucie wartości. A to nigdy się nie sprawdza. Dlatego najpiękniejsza droga zaczyna się wtedy, gdy odkrywasz swoje wewnętrzne centrum. Gdy wiesz, że nie musisz udowadniać światu swojej wartości. Gdy potrafisz patrzeć na siebie z łagodnością i dumą, niezależnie od tego, czy ktoś wybiera ciebie, czy nie. Bo miłość, której szukasz, zaczyna się w tobie. A kiedy ją znajdziesz w swoim wnętrzu, wtedy nawet jeśli ktoś odejdzie, nie stracisz siebie. Możesz zapamiętać jedno zdanie. Mężczyźni odchodzą od najpiękniejszych kobiet, ale nigdy nie odchodzą od kobiet, które są prawdziwe w swojej sile i autentyczności. Bo autentyczność jest czymś, czego nie da się zastąpić. To ona przyciąga i zatrzymuje na najgłębszym poziomie. Dlatego nie pytaj już, dlaczego ktoś odszedł. Zamiast tego zapytaj siebie, co mogę zrobić, by być jeszcze bliżej swojej prawdy, swojego wnętrza, swojej mądrości. Bo wtedy nikt nie będzie mógł odebrać ci tego, co najważniejsze, twojej własnej wartości. A jeśli to, co usłyszałaś, rezonuje w tobie i otwiera nowe spojrzenie na relacje, koniecznie subskrybuj ten kanał, bo przed nami jeszcze wiele odkryć, które pomogą ci zrozumieć siebie i budować życie w zgodzie z tym, kim naprawdę jesteś.